DS3 to pierwszy model DS wprowadzony na rynek w marcu 2010 roku. Stał się on prawdziwą ikoną rynku motoryzacyjnego dzięki magnetycznej osobowości, jaką emanował od samego początku. Wraz z modelem DS3 Cabrio, który na rynek trafił w roku 2013, sprzedanych zostało w sumie ponad 300 tysięcy egzemplarzy tego modelu. Aby kontynuować ten sukces, DS3 i DS3 Cabrio zyskały teraz jeszcze bardziej wyrazisty charakter dzięki atrakcyjnej i niezwykle skutecznej zarazem nowej identyfikacji świetlnej. Oprócz nowego spojrzenia pojawiają się także inne nowości, silniki zgodne z normą Euro 6, nowe możliwości personalizacji czy technologia Active City Brake, dzięki którym DS3 stał się teraz jeszcze bardziej urzekający. Z punktu widzenia estetyki to nowe spojrzenie jest jednocześnie pełne życia i magiczne dzięki modułom LED o stylu inspirowanym diamentami w szkatułach i dynamicznym kierunkowskazom ze stopniowo zapalającymi się diodami, które są unikalnym w tym segmencie rozwiązaniem, przykuwającym uwagę już od pierwszego mrugnięcia.
W tym odcinku prezentujemy auto nietuzinkowe, można by powiedzieć lifestyle'owe. Ten samochód to Citroen DS, DS3. Marka Citroen jest tak pewna swoich produktów z linii DS, że ma to niebawem być oddzielna marka, czyli nie będzie już Citroena DS, a będzie po prostu DS. Prezentowany dzisiaj samochód to DS3, jeden z mniejszych w linii właśnie DS-ów. Citroen DS3 to tak naprawdę bardzo mocno rzucający się w oczy. Warto sobie zadać pytanie, czy może zamiast Mini czy New Beetle'a, które są już strasznie oklepane przez młode kobiety, może warto by spróbować czegoś innego, czyli na przykład Citroena DS3. Auto jest naprawdę bardzo sympatyczne, jest świetnie wyposażone, ma bardzo fajny silnik. Pod maską naszego testowego egzemplarza znajdziemy silnik o pojemności 1,6 litra i mocy 155 koni mechanicznych. Jest on wyposażony w turbosprężarkę, więc samochód jest naprawdę bardzo zrywny i bardzo elastyczny. W zasadzie na każdym biegu samochód przyspiesza wyśmienicie.
Tak jak pierwszy raz zobaczyłem tą turbinę, jest ona dosyć sporych rozmiarów i pierwsze, co przyszło mi do głowy, że samochód pewnie ma niezłą turbodziurę. Ale nie w tym przypadku. Właśnie jest tak to wszystko tutaj zestrojone, że samochód jest bardzo elastyczny i tej turbiny tak naprawdę nie czuć. Ona sobie jest, pracuje i pracuje naprawdę w pełnym zakresie obrotów. Auto przyspiesza naprawdę bardzo dobrze, 7,2 sekundy do 100 km na godzinę. Prędkość maksymalna to 210 km na godzinę. Najlepsze w tym samochodzie jest to, co na zewnątrz, ale również to, co wewnątrz. Samochód ma bardzo fajną tapicerkę, świetne dwukolorowe skórzane obicie. Można je również znaleźć na desce rozdzielczej. Jest bardzo fajnie to przeszyte. Od razu widać, że jest to skóra, a nie jakiś tandetny plastik. Bardzo fajnie wkomponowany na środku wyświetlacz. Świetnie trzymające fotele, naprawdę bardzo wygodne. Z tyłu jest nawet troszkę miejsca. Tak cztery osoby można śmiało tym autem pojechać. Najciekawsza jest linia tego samochodu, bardzo charakterystyczna. Tutaj mamy jeszcze dodatkowo dach przyozdobiony, takie charakterystyczne dla linii DS wzorki. Najbardziej charakterystyczna jest jednak tylna szyba, która ma tutaj ten charakterystyczny taki kształt. Warto też wspomnieć, że model DS3 miał swój debiut w rajdach samochodowych. Sebastian Loeb jeździł właśnie takim modelem po odcinkach specjalnych. I naprawdę auto z tym czarnym wykończeniem dachu wzbudza spore zainteresowanie na drodze. Na tle konkurencji DSK wypada naprawdę rewelacyjnie.
DS3 i DS3 Cabrio są cenione za dynamiczne i budzące duże emocje zachowanie na drodze, które jest wynikiem obniżonego i odpowiednio zestrojonego zawieszenia, reagującego spontanicznie w każdych warunkach. Staranne dopracowanie i odpowiednie dawkowanie siły wspomagania precyzyjnego układu kierowniczego zapewniają doskonałą stabilność toru jazdy i dają poczucie pełnej kontroli i bezpieczeństwa w każdym momencie. Krótko mówiąc, idealne połączenie dynamicznych właściwości i komfortu jest źródłem ogromnej przyjemności z prowadzenia. Jeżeli chodzi o jednostki napędowe, DS3 zachowuje silnik Racing o mocy 207 koni i THP 155, cenione przez wszystkich za ich dynamiczny charakter i elastyczność funkcjonowania już przy niskich obrotach. W gamie DS3 dostępny jest również silnik z rodziny PureTech EVTI 82 TG, który spełnia wymogi normy Euro 6. Aby spotęgować wrażenia płynące z dynamicznej jazdy, gama silników DS3 została wzbogacona o nowe jednostki benzynowe i diesla, które już teraz spełniają wymogi przyszłej normy emisji zanieczyszczeń Euro 6. Oferta diesli rozszerzona została o silniki Blue HDI 120 i Blue HDI 100. Te jeszcze mocniejsze i jeszcze bardziej proekologiczne jednostki napędowe korzystają z najbardziej nowoczesnych technologii. Silniki Blue HDI wyposażone są w moduł SCR, to jest technologię obniżającą emisję tlenków azotu aż do 90%.
Nam to auto bardzo przypadło do gustu. Napiszcie na adres redakcja@motomaniacy.tv, czy Wam się również podobało?